Szanowny Panie Jakubie Nowakowski, z okazji Pana setnych urodzin pragniemy wyrazić nasze najszczersze życzenia oraz wdzięczność za niezłomną postawę i ogromne poświęcenie, jakie włożył Pan w walkę o wolność naszej ojczyzny. Pana historia jest dla nas inspiracją, a Pana życie dowodem na to, jak wielką wartość ma odwaga i miłość do ojczyzny. Z tej wyjątkowej okazji my, uczniowie 86. Liceum Ogólnokształcącego im. Batalionu Zośka, przesyłamy najserdeczniejsze życzenia.
Od klasy pierwszej A.
Niech zdrowie i uśmiech towarzyszą Panu na co dzień,
a pamięć o Pana zasługach trwa w naszej szkole na zawsze.
Od klasy pierwszej B życzymy Panu,
by każdy dzień przynosił radość,
a pamięć o Pana bohaterstwie
trwała w sercach naszych pokoleń.
Od klasy pierwszej C serdecznie życzymy zdrowia, szczęścia i spokoju ducha.
Dziękując za bohaterstwo,
które odmieniło losy naszej ojczyzny.
Od klasy drugiej A życzymy z całego serca dni pełnych miłości,
szacunku i radości,
które są wyrazem wdzięczności za Pana heroizm.
Od klasy drugiej B życzymy Panu
nieustającego zdrowia, spokoju serca
i wielu powodów do uśmiechu.
Od klasy drugiej C.
Z okazji urodzin przesyłamy Panu serdeczne życzenia zdrowia, spokoju ducha
i dumy z życia pełnego poświęcenia i odwagi.
Od klasy drugiej D.
Niech każdy dzień będzie dla Pana źródłem spokoju i dumy.
A Pana zasługi niech zawsze będą inspiracją dla nas wszystkich.
Od klasy drugiej E składamy serdeczne życzenia
zdrowia, szczęścia i dumy z tego,
co Pan osiągnął dla naszej ojczyzny.
Od klasy drugiej F
życzymy Panu wiele ciepła,
wdzięczności i szacunku od tych,
których życie wzbogacił Pan swoim bohaterstwem.
Od klasy trzeciej A życzymy Panu zdrowia i długich lat życia
oraz dumy z młodzieży, która inspiruje się Pana odwagą
i poświęceniem dla ojczyzny.
Od klasy trzeciej B życzymy,
aby każdy dzień był pełen uśmiechu,
poczucia spełnienia,
a Pana historia żyła wiecznie w pamięci naszej szkoły.
Od klasy trzeciej C z najlepszymi życzeniami zdrowia,
pogody ducha i siły. Dziękujemy za odwagę,
która stała się dla nas wzorem do naśladowania.
Od klasy trzeciej D. Niech Pana życie wypełnia miłość i ciepło bliskich.
A nasza
wdzięczność i pamięć niech zawsze Panu towarzyszą.
Od klasy trzeciej E
dziękujemy za Pana odwagę i życzymy zdrowia.
Oraz życzymy długich lat spędzonych w gronie najbliższych.
Od klasy trzeciej F życzymy spokoju serca,
pogody ducha, nieustającej dumy z Pana bohaterskiej przeszłości.